O, siemanko wszystkim na moim kanale. To było. I w dzisiejszym odcinku przeprowadziłem sobie drugi vlog. Luźny, taki pogadunkowy. Mianowicie mus musiałem już nagrywać drugi raz, bo za pierwszym razem coś tam się zablokowało na kamerze i był po prostu ciemny obraz. Więc no. E, drugi vlog. Drugi raz to nagrywam. I w dzisiejszym odcinku opowiem wam parę historii, parę taki luźny vlog, że było filmików. Nagrywam mimo to, bo nie wiem, jak będzie z, z, z nauką w maju. I wy, wypowiem się na ten temat co do hybrydy, czyli nauka hybrydowa, raz tydzień do szkoły, raz tydzień zdalny. No. I co? O kurde, trochę pod górkę jest. I co do tej nauki zdalnej, hybrydowej znaczy się, to po pierwsze mi zaczyna wykończać. O, właśnie się wybieram na swoją starą miejscówkę, z której pewnie będziecie mieli odcinek. I tak. Nauka hybrydowa to w ogóle mi nie pasuje. Mianowicie e, nieraz tak miałem, jak e, kogoś zapoznał, kogoś nowego, albo za przyjaciółmi tęskni się, albo w ogóle tęskni się za szkołą trochę, nie za szkołą, jak za przyjaciółmi i za kolegami, z którymi można bekę porobić. I w ogóle jest wspaniały czas. Tak, tak i teraz jest no kicha, no bo jeśli ktoś ma drugą osobę, no to za drugą osobą tęskni przez ten tydzień, a po drugie ktoś nie ma mimo to i na przykład ja to w domu przez ten tydzień się nudzę, no nudzę się, kombinuję, to jest jak miała pogoda, to wychodzę sobie na, na rower, albo to ponagrywam wam. No i tak o. I chciałbym wrócić już do, no, do normalnej nauki stacjonarnej, że normalnie co tydzień chodzisz do szkoły, tylko weekend, sobota, niedziela masz wolne i normalnie chodzisz do szkoły i z wszystkim się widzisz, a nie yy, a nie yy, no zdalnie.
No. I drugi primo, jak już ja zacząłem mieć problem z kontem tym zdanym pocztowym, szkolnym, to tak, musisz pilnować lekcje, musisz wszystko odpisać. Miałem to na laptopie, laptop mi się zalał, nie mam jak odrabiać lekcji przez net. Miałem iść z tym do pana z informatyki, żebym miał e, kod, a myślę, jak już powoli będzie, mam nadzieję, że się skończy te hybrydowe, no to nie będę zgłaszał, no chyba że będzie znów zdane, zdane, to będę musiał iść do tego pana informatyki, żeby mi dał nowy login, nowe hasło, nowe wszystko. To już chyba drugi raz tak mam. Bo pierwszy miałem na tablecie, to tablet mi się zepsuł, to musiałem iść znów, żeby mi dał ten kont, login i wszystko, po prostu masakra z tym jest. Ale słyszałem, że niby od maja ma, do końca kwietnia jest hybrydowo, od maja to zobaczymy, zobaczymy, tak więc postanowiłem wam wyjść i nagrać. I to jest godzina prawie po siedemnastej, bo przez cały dzień miałem w ciągu dnia wyjść y, y, wam ponagrywać, ale tak wiało, taka pogoda była pół na pół. Pogoda to jak pogoda, ale wiało i myślę sobie, nie, be, nie pójdę na rower i nie będę wam nagrywał, bo w kamerze będzie tylko szumy. A jak ja nagrywam na zewnątrz, no to się staram wam, żeby tych szumów nie było, żeby nie było wiatru, żeby normalnie było ciut normalnie, a nie tylko szumy, szumy, a wiadomo, się, się zdarza. No. Co do mojego życia, to vlog życiowy ostatni oglądaliście, no to wiecie, że już pieska nie ma mojego. Mianowicie, kiedy to wy oglądacie, to już minie jakieś dwa tygodnie. A u mnie to już jest trzeci lub czwarty dzień. No to jakoś tak powoli się zapomina, już powoli się przyzwyczaję, że nie ma. Czasem jak tam wspomnienia się powracają, albo jak rozmawiam, no to wtedy jest trochę tak przykro. A tak to jest w miarę normalnie. No.
Jestem ciekaw, co tam zrobili na pierwszy rzut oka na moim starym miejscówce. O tam o. Oprócz tej góry piachu, co widzi, widzicie, to nic tak za bardzo nie ma, ale myślę sobie, podjadę i, i nagram wam odcinek. Myślę, będę wam nagrywał odcinek lepiej na zas i taki rok mam nagrany na zas. Tylko zrobiłem tam e, tydzień e, przerwy, znaczy przerwy, tydzień e, mniej filmików wrzucałem, wrzucałem na YouTube'a, żeby mieć po prostu czas na, na nowe, na nowe e, nagrywanie filmików. I jak vlog to vlog, to jeszcze wam powiem taką ciekawostkę, że postanowiłem sobie zbierać puszki po monsterkach. Mianowicie wiem, że energetyki są zbyt niezdrowe i tak dalej i tak dalej, ale myślę sobie od czasu do czasu sobie kupię tego monsterka. Są różne rodzaje, różne smaki tego monsterka, także myślę sobie, że ten yy, będę zbierał puszki i wam kiedyś tam może nagram yy, moją kolekcję z pusków, yy, z monsterków. Ale kiedy to będzie, to nie wiem, muszę pierwszy po, ponazbierać, ponazbierać. O. Przyjedziemy się kawałek, żeby, żeby nie stracić ciągle w dniach. O. Dzisiaj niby niedziela jest. Powinnają nie pracować. Ale kurde, jaki samochód jest. Nie wiem, nie wiem, dobra. Ale wam to ponagrywam. No i zobaczymy, tak sobie. Tak powiedziałem, lepiej wolę na zaś się przygotować, bo jak faktycznie od maja będzie nauka stacjonarna i będzie tydzień, tydzień, do szkoły będzie już normalnie, no to wtedy wam będę mógł nagrywać w sobotę i niedzielę. I taki jest jakiś plus, że będę mógł wam kiedykolwiek nagrywać. No, y, fi filmiki z moich domów, znaczy jak na nagrywam w domu, no to już y, mało będą. Y, jak nagrywam w domu, to będzie tych filmików mało, bo będę miał zajętą chatę i nie mam, nie będę miał jak nagrywać i jedynie co wyjdę sobie na rower i ponagrywam i odpocznę i w ogóle, nie? To takie o. A tak to nie. Dobra. Co rozgadałem z dziesięć minut. <laughs> Prawie. No i cóż.
Nie wiem, no zobaczę. W najbliższych dniach, jak się to będę was in, informował, czy jak tam z moją nauką, tak na ciekawość. A teraz na ciekawość jadę po, jadę na nową miejscówkę, mianowicie już prawie jestem, tylko wjadę zobaczyć, czy tam coś zrobili, czy nic nie zrobili, czy co pierdzielają, czy coś się zmieniło, czy nic nie zmieniło. Zresztą nie oczekujcie niebawem te, z tego fi filmiku, także cóż. Jeśli wam filmik się spodobał, to łapa w górę, subskrypcja, dzwoneczek, komentarz. Trzymajcie się ciepło i na razie.